Okres zimowy jest raczej taki martwy od imprez i stwierdziliśmy, że rozruszamy społeczność akademicką i przy okazji zrobimy coś dobrego. Akcja Paka dla zwierzaka została zainicjowana przez Samorząd Studentów Wydziału Nauk Ekonomicznych. Naszym celem jest dom tymczasowy Kocia Utopia. Jest on prowadzony przez parę, która bardzo wielu bezdomnym kotom i innym zwierzętom pomaga. dwudziestego ósmego marca o godzinie szesnastej trzydzieści w ka- kociej kawiarni Kocimiętka. Będziemy tam organizować finałową licytację, będzie można wy-, wylicytować fajne nagrody. Wszystko idzie prosto do puchy, na szczytny cel.